Czy ty wiecie, co Semen Archiwum został usunięty kanał, zbanowany? Wyświetlana na YouTube stroną główną i zapomnijcie w YouTubie. Dobra, ten kanał nie istnieje. Przejdź na stronę główną. Usunięty kanał do 2022 roku, 23 roku się na stronę YouTube. Usunięty kanał. Zobaczcie, czas na YouTube zastanę. Czy wiecie, są kanał? Dowiecie się, a potem za kanał RomanArchiwum. Zobaczcie, kanał zastanę. Zobaczył suba, mam subskrybentów, zobaczcie na YouTube za filmami i potem wisicie, co wisicie na YouTube kanał. I tutaj jest tam to od boku stronę, a potem będzie i czas na jego YouTubie. Do zobaczenia, mam subskrybentów, jeśli to wiedział się jak i to wiedział wszystkiego o kanale RomanArchiwum.